Szanowni Państwo, jesteśmy przed stadionem żużlowym w Opolu przy ulicy Wschodniej, Kolejarz Opole. Od pokoleń jest to duma miasta Opola. Sam wychowywałem się na miłości do Wojciecha Załuskiego, wielkiego polskiego żużlowca, opolanina. A dzisiaj w Opolu toczy się dyskusja na temat przyszłości tego klubu sportowego. W 2015 roku, kiedy byłem wiceprezydentem Opola, odpowiedzialnym za sport, pokazałem strategię. Strategię, która w 2/3 została zrealizowana, tak zwanych trzech okrętów flagowych, a więc Gwardia Opole, Odra Opole i Kolejarz Opole. W 2016 roku doprowadziłem do tego, że została skomercjalizowana Gwardia Opole, powstała nowa spółka Gwardia Opole. Dzięki profesjonalizacji sięgnęła po brązowy medal Mistrzostw Polski. Wielka duma. Nie ukrywam, że w 2016 roku jako twórca PGNiG Superligi, profesjonalnej ligi zawodowej, jestem szczególnie dumny, że największym beneficjentem stworzenia profesjonalnej ligi jest właśnie Gwardia Opole, która pokazała, że potrafi sięgać po najwyższe trofea. Odra Opole również się skomercjalizowała, apelowałem o to jako wiceprezydent i tym kierunkiem zespół i cały klub poszedł. Powstała spółka akcyjna, dzisiaj też osiąga bardzo dobre wyniki, przyciąga sponsorów. Ale niestety Kolejarz Opole od tych 8 lat jest dokładnie w tym samym miejscu, w którym był 8 lat temu, a niektórzy nawet uważają, że troszeczkę się cofnął. A jestem tutaj z panem Sławomirem Batko, który oprócz tego, że jest wiceprzewodniczącym Rady Miasta Opola, razem ze mną doprowadził do największego, nie ukrywam, dla mnie osobiście sukcesu tej kadencji, jeżeli chodzi o miasto Opole. Do repolonizacji wagonówki, dawnej opolskiej wagonówki, czyli miejsca, w którym naprawiane są, remontowane wagony dla PKP Intercity. Dzisiaj za kilkadziesiąt metrów stąd ponad 300 osób pracuje w dawnej opolskiej wagonówce. Dzisiaj to jest Remtrak Opole. Inwestycja ponad 20 milionów złotych w same przejęcie gruntów i rzeczywiście Remtrak Opole staje się na nowo miejscem, które odbudowuje pozycję Opola jako lidera, jeżeli chodzi o przemysł kolejowy w Polsce. To jest naprawdę wielka sprawa, dlatego że to przecież pracownicy tego całego dawnej wagonówki czy Pracownicy kolejarze budowali również ten stadion. W 1957 roku on został przekwalifikowany na stadion żużlowy, stąd również nazwa Kolejarz Opole, związana nieodłącznie z kolejarzami, którzy przecież od zawsze byli wielkimi fanami żużla. Ja sam jestem fanem żużla. Żużel łączy wszystkich bez względu na to, jakie mają poglądy, jakie mają pasje, jaką mają wrażliwość. Tutaj na tym stadionie przy ulicy Wschodniej spotykają się kibice. Jest to jedna z najliczniejszych widowni w województwie opolskim. Szanowni Państwo, w tym miejscu chcąc powiedzieć jasno, że pan Sławomir Batko również jako członek zarządu Remtrak Opole doprowadzał, o czym za chwileczkę powie, do tego, aby rozpocząć fundamentalną sprawę, czyli budowę stadionu żużlowego profesjonalnego, który to otworzy drogę do tego, żeby profesjonalizować żużel. A potem odpowiem na pytanie, co zrobić, żeby Kolejarz Opole ponownie, na nowo, tak jak było to ponad 20 lat temu, stał się wielkim klubem, wielkim klubem, z którego będziemy dumni i poszedł drogą Odry Opole i Gwardii Opole pewnej profesjonalizacji, jeżeli chodzi o działanie. Sławomir Batko, który rozpoczął proces przekazywania i wymiany gruntów z miastem Opolem po to, żeby zbudować stadion żużlowy i doprowadził również do tego, wspierając mnie jako wiceministra aktywów państwowych, do tego, że została zrepolonizowana wagonówka, ta wielka inwestycja i mamy miejsca pracy tutaj w Opolu.
Szanowni Państwo, rzeczywiście przed kilkoma laty spółka czy ten zakład wygląda zupełnie inaczej. On w 2019 roku stanął nad przepaścią. Pracownicy tuż przed świętami Bożego Narodzenia po raz kolejny nie dostali wypłat i właściwie groziło tej firmie bankructwo i zwolnienia. Był to kapitał zagraniczny. Natomiast dzięki wtedy determinacji przede wszystkim właśnie pana wiceministra ówczesnego aktywów państwowych udało się ten zakład uratować. I dzisiaj rzeczywiście to jest ponad 300 miejsc pracy. 300 miejsc pracy, szanowni państwo, to jest potężna ilość. Ten zakład się rozwija, podpisuje umowy ze swoim właścicielem, czyli PKP Intercity, na modernizację taboru kolejowego, pasażerskiego taboru kolejowego. Dzięki temu gwarantując i zwiększenie komfortu podróży, jednocześnie bezpieczeństwa podróży Polaków na terenie kraju. To jest niezwykle ważna i fundamentalna rzecz i to, myślę, warto podkreślać. To, co wspomniał pan minister, to to, że Opole wróciło na mapę Polski jako ośrodek, gdzie rzeczywiście tego rodzaju pracę się wykonuje, bo przecież przed laty Opole z tego słynęło. I to, co powiedział pan minister, ten stadion, który jest za naszymi plecami, zawsze był integralną częścią tego zakładu. To jego pracownicy go budowali, ale oni też tworzyli ten klub. I być może stąd ta wspaniała historia, która stoi za tym klubem i ten fenomen tego klubu, bo to, co powiedział pan minister, My obserwujemy podczas meczy Kolejarza naprawdę tutaj bardzo, bardzo dużą frekwencję, ogromną wręcz można powiedzieć, pomimo tego, że ta infrastruktura wydaje się nie pozwala na to, to jednak mieszkańcy i Opola, i całego województwa ściągają tutaj i kibicują Kolejarzowi. Ale to był jeden z procesów, który toczył się, czyli repolonizacja. A drugi bardzo istotny proces to współpraca właśnie tutaj z miastem dotycząca tego, żeby ten stadion zmodernizować. Dzisiaj ta dyskusja wraca i warto wspomnieć, że właśnie przed kilkoma miesiącami ta dyskusja już się toczyła, tak, żeby ten zakład przekazał część swoich gruntów właśnie po to, żeby ta modernizacja była możliwa. Wspólnie walczyliśmy o to i dzisiaj jest ten proces na dobrej drodze, żeby był on sfinalizowany, żeby doszło do wymiany tych gruntów, żeby miasto mogło zainwestować pieniądze w modernizację tego stadionu, bo myślę, że i sam klub, i kibice przede wszystkim zasługują na to, żeby spotykać się tutaj we właściwych, nazwijmy to, warunkach, kibicować, żeby ta atmosfera była jeszcze lepsza i zawsze odbywała się we właściwych warunkach. Będziemy na pewno ten proces bardzo mocno wspierać, tak jak pan minister myślę, bardzo mocno wspierał repolonizację, wspierał profesjonalizację klubów w Opolu i ten proces na pewno będzie kontynuowany.
I szanowni Państwo, tutaj chcę złożyć moją bardzo twardą deklarację, deklarację tak wyborczą. Rzadko składam twarde deklaracje, ale jako wielki miłośnik opolskiego sportu uważam, że kwestię dotyczącą Kolejarza Opole należy wyjąć spod sporu politycznego. To jest moja propozycja do zarządu województwa, ponieważ jest to jedyny klub sportowy, żużlowy na terenie województwa opolskiego, a rzeczywiście jest tak, że w tej kadencji pokazałem, że potrafię współpracować ponadpolitycznie w ważnych projektach infrastrukturalnych, właśnie kolejowych, również z zarządem województwa, zdobywając 450 milionów złotych z programu Kolej Plus na odbudowę linii kolejowej Racibórz, Głubczyce, Racławice Śląskie razem z samorządami, również opozycyjnymi, a nawet można powiedzieć opozycyjnymi. Pokazaliśmy, że dla dobra województwa opolskiego, siły województwa opolskiego potrafimy współpracować. I ufam również, że zarząd województwa podejmie tę rękawicę, pozytywną rękawicę, aby od razu po wyborach, jestem przekonany wygranych przez Prawo i Sprawiedliwość, siąść do stołu, do takiego okrągłego, dobrego stołu w sprawie przyszłości Kolejarza Opole. Tak, aby napisać tą strategię odbudowy Kolejarza Opola. Przede wszystkim pierwszym punktem powinien być warunek komercjalizacji klubu, a więc utworzenia spółki kapitałowej, oczywiście najlepiej jakby to była spółka akcyjna z transparentnym akcjonariatem i Przede wszystkim finansowaniem wieloletnim, między innymi przez Zarząd Województwa, mam nadzieję również przez miasto, ale i również potem przez innych sponsorów. W mojej ocenie Kolejarz Opole jest wpisany w taką mapę sportową nie tylko Opolszczyzny, ale również całej Polski i należy w końcu po tych wielu latach po prostu siąść do jednego stołu i się w tej sprawie porozumieć. A mówię to dlatego, że jako wiceprezydent Opola doprowadziłem do rewolucji w Kolejarzu Opole w roku 2014 i 2015. Wtedy, szanowni państwo, pomimo wielu sprzeciwów powiedziałem, że musi być jasne finansowanie ze strony miasta, ale transparentne i doprowadziłem do tego, że ekipa wcześniejsza po prostu odeszła i zaczęto odbudowywać po prostu Kolejarza Opole. Niestety zabrakło czasu, pełniłem swoją funkcję tylko do grudnia 2015 roku i potem skupiłem się na Gwardii Opole. I niestety Kolejarz Opole został w tym samym miejscu co 8 lat temu. Ale jest nadzieja na to, szanowni państwo, że jeżeli przy jednym stole napiszemy jedną strategię i tak samo pokażemy, jak działając przy programie Kolej Plus, przy odbudowie, jak między innymi z panem przewodniczącym Sławomirem Batko, odbudowę potęgi Remtraka w Opolu, inwestycji, która dała prawie 300 miejsc pracy. Odbudujemy również w perspektywie roku, 2 lat Kolejarza Opole. Taką deklarację składam i zachęcam tych polityków, którzy rzeczywiście są patriotami Kolejarza Opole, do podjęcia tutaj pozytywnej rękawicy, szczególnie z zarządu województwa. Szanowni Państwo, pokazaliśmy 8 lat temu, że potrafimy komercjalizować i Odrę Opole, i Gwardię Opole. Czas na Kolejarza Opole i przede wszystkim dziękuję tutaj panu Sławomirowi Batko, że jako członek zarządu Remtraka rozpoczął ten proces, który w ogóle otwiera możliwość rozmowy na temat budowy nowego stadionu przy ulicy Wschodniej, czyli wymiany gruntów. To są grunty potrzebne klubowi na tak zwany park maszynowy. Można postawić po prostu uczciwą tezę. Gdyby nie było repolonizacji, gdybyśmy nie odkupili jako rząd Prawa i Sprawiedliwości i podległa spółka PKP Intercity, PKP Remtrak terenu przy ulicy Rejtana i nie zainwestowali w dawną opolską wagonówkę, w ogóle dzisiaj nie byłoby dyskusji na temat nowego stadionu, ponieważ tylko i wyłącznie partnerstwo z Remtrakiem tą dyskusję otwiera. I bezwzględnie jesteśmy zwolennikami zainwestowania w nową infrastrukturę, bo ten stadion, stadion przy ulicy Wschodniej był, jest i powinien być miejscem, który zawsze łączy pokolenia Polaków. I wracam do swojej starej koncepcji, o której mówiłem 8 lat temu, ale jakże aktualnej. Opole powinno mieć 3 flagowe okręty. Odra Opole, Gwardia Opole i Kolejarz Opole. Teraz przychodzi czas na Kolejarz Opole, na odbudowę potęgi Kolejarza Opole. Krok po kroku, spokojnie, konsekwentnie. Pierwszy krok to jest, co są decyzje dotyczące stadionu. Drugi krok to jest komercjalizacja, więc stworzenie spółki akcyjnej. Mam nadzieję przy wsparciu zarządu województwa Opolskiego, które chce, jak widać, angażować się w rozwój żużla i to się chwali. I trzecia sprawa, budowa dobrego klimatu sponsoringowego wokół właśnie tego nowego projektu. Razem z panem Sławomirem Batko, który jest wiceprzewodniczącym Rady Miasta Opola, jako Opolanin deklarujemy wielkie wsparcie w tym zakresie, deklarujemy chęć udziału w ponadpolitycznym okrągłym stole i zachęcamy wszystkich tych sponsorów, tych wielkich ludzi, dzięki którym ten klub się przez ostatnie lata utrzymywał, do takiego partnerstwa. To jest twarda nasza deklaracja. Przychodzi czas na odbudowę Kolejarza Opole.